Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj trzecia część z cyklu o szczęściu. I na początek chciałbym powiedzieć, że często jest tak, że nie zauważamy, jak wiele mamy. Jak wiele mamy wokół siebie różnych dóbr, różnych fajnych przedmiotów, również jak wiele mamy wokół siebie fajnych osób, z którymi mamy bardzo dobre relacje i te relacje również mogą dać albo dają nam szczęście, przepływ szczęścia. Czasami wystarcza jedna taka osoba, na którą zawsze możemy liczyć i to już jest niebywałe szczęście mieć kogoś takiego przy sobie, w pobliżu, albo chociażby na telefon, gdzie można porozmawiać, poradzić się, wspólnie spędzić jakoś czas. Natomiast ogólnie mówiąc, szczęście to jest pewna określona wibracja, energia, częstotliwość wibracji. A e, ściślej jeszcze mówiąc, jest to zakres częstotliwości wibracji. Pewna forma, pasmo energii, które jest cały czas wszędzie, ale dostępne dla tych, którzy się, którzy się dostroją do tego pasma częstotliwości wibracji. Bo ci, którzy się nie dostroją, no to tego nie słyszą, nie odczuwają. To jest tak, jak z dostrojeniem się do określonej stacji radiowej czy telewizyjnej. Każdy też wyraża szczęście na swój jakiś taki unikalny sposób. Natomiast w kilku ubiegłych latach coraz więcej osób twierdzi, że jest szczęśliwa sama ze sobą, że jest jej dobrze. Mówię tak, ponieważ chyba większość kobiet niż mężczyzn w ten sposób właśnie teraz tak twierdzi. Kobiety uważają, że same sobie wystarczą, że są szczęśliwe, może dlatego, że zarabiają, same się utrzymują, mają spokój, wchodzą tylko w te relacje, które im odpowiadają, albo się z kimś spotykają od czasu do czasu.
Niemniej jednak, jeżeli troszeczkę dokładniej się przyjrzeć takim osobom, które twierdzą, że są szczęśliwe, spełnione same ze sobą, ale w momencie, jeżeli u takiej osoby zdarzy się coś niepomyślnego, jakaś sprawa osobista, czy też relacyjna z inną osobą, czy też jakaś kwestia związana z pracą, no to często taka kobieta co robi? No, sięga po telefon i dzwoni do swojej koleżanki lub przyjaciółki i spędzają razem podczas rozmowy godzinę lub dwie. Oczywiście mogą się również spotkać gdzieś razem, wspólnie. Natomiast często to się nie kończy na jednej rozmowie, tylko taka kobieta dzwoni do kolejnej przyjaciółki czy znajomej, bardziej koleżanki bliskiej albo przyjaciółki i znowu spędza godzinę, dwie albo i dłużej na, na telefonie podczas rozmowy, a potem dzwoni do trzeciej, czy może nawet i do czwartej. E, oczywiście e, cała ta sytuacja jest w porządku jak najbardziej, bo warto mieć takie osoby, z którymi można porozmawiać, przy których można się wygadać, powiedzieć o tym, co nam leży na sercu. Niemniej jednak ta sytuacja pokazuje, że taka osoba no, nie jest aż tak bardzo, tak mocno szczęśliwa, jak deklaruje, czy jakby się jej wydawało. Czasami też taka osoba, tak jak wspomniałem wcześniej, uważa, że jest samowystarczalna, ale ta sytuacja również pokazuje, że taka samowystarczalna nie jest, że potrzebuje przynajmniej od czasu do czasu niekiedy wsparcia jakiejś innej osoby. Tak naprawdę nikt z nas, takie jest moje postrzeganie, nie jest samowystarczalny, ponieważ no, używamy produkty czy też usługi oferowane przez inne osoby, czy też produkowane jakieś przedmioty. Więc jak gdyby jesteśmy no, w takim łańcuchu przepływu różnego rodzaju dóbr i usług, czy też drobnych przysług, albo też wsparcia chociażby energetycznego czy psychicznego. Oczywiście no, można powiedzieć, że mimo to w świecie, w jakim my żyjemy, czyli zwłaszcza Europa, część Ameryki, no też część Afryki, ale ta bardziej bogatsza, czy Azja, <clears throat> no to ludzie są samowystarczalni i w zasadzie poza pracą, poza zarabianiem, zdobywaniem jakichś zasobów nie potrzebują za wiele relacji czy spotkań. Być może tak jest, bo tak jak powiedziałem, każdy z nas wyraża swoje własne szczęście na swój własny, unikalny sposób. Jeden będzie szczęśliwy, jak pływa, jak surfuje w morzu, po morzu, po falach. Drugi będzie szczęśliwy, jak hoduje jakieś rośliny, sadzi je, pielęgnuje. A trzeci będzie szczęśliwy, i to jest ciekawa sytuacja, bez względu na to, co będzie robił i gdzie będzie i z kim będzie. To już jest taka wyższa forma rozwoju świadomości i no takiej własnej wewnętrznej mocy, uważności, kiedy taka osoba promieniuje po prostu tym szczęściem i jej jest niejako już obojętne, czy sadzi róże, czy rąbie drewno, czy idzie do lasu na grzyby, czy pracuje w jakiś tam sposób. Ona jest szczęśliwa. Każdy z nas może wyrażać to swoje szczęście w unikalny sposób i może promieniować tą energią szczęścia, radości, spokoju, o ile się dostroi do tego poziomu wibracji. Ja Ci życzę, żebyś jak najczęściej dostrajał się do takiego poziomu szczęścia, radości, znalazł swój unikalny sposób na odczuwanie, wyrażanie tego szczęścia, tego spełnienia radości. A myślę, że jeszcze w, w, może w jednym, może w dwóch, a może w większej ilości odcinków wspomnę trochę o szczęściu, o tym, jak, jak je wyrażać, a w kolejnym odcinku opowiem trochę o tym, jakie są składowe tego szczęścia. Pozdrawiam serdecznie, wszystkiego dobrego, dużo szczęścia.